Witajcie, moje drogie ciuraki. Dzisiaj zagramy sobie w trzy gry indie i pierwszą z takich gier będzie Video Game The Game.
Enemies. Gun. Kill this guy.
Aha, mam go zabić.
Kill that guy.
Okej, zabiję tego.
Fuck him. Coins.
Okej, upgrade'uję.
Upgrade. Explore.
Okej, idę.
Quest.
Please help. Ja czy mogę ci pomóc? Okej, lubię N P C-ów, I'm so ugly. I used to be an adventurer. O co chodzi?
More coins. More guns.
Okej, gun, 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 kupię, kupię, kupię wszystko, zabiję wszystko!
More enemies. Kill everyone. He's dead. He just died.
Dobrze, nie zabijam, dobrze, zabiję,
Coins. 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 Upgrade. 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 More all this fucking shit.
upgrade'uję, dlaczego ta pirata skoczy na no dobra, wszystko zabijam, dobra, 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 szybko zabijam, szybko zabijam,
Even more enemies. Everything. Fuck it all. He's
kurwa, dobra, zabiję to! Bum, bum, cycki, cycki, zarobię cycki, super, cycki!
Game over.
Okej. O, jest też inna gra, która nazywa się Abelardo i chodzimy tutaj dinozaurem grającym na gitarze. I prawdopodobnie jest tutaj i, i nie wiem, o co chodzi. I, czy potrzebują państwo miłości? Ja sobie, ja mógłbym państwu za, z, tutaj zagrać. Miłości moja! Zero miłości, tu wam zagram, zagram, nie! After one minute and thirty-eight seconds of performance dinosaur Alberto Barbosa. Teraz wszystko wiem, o co chodzi, proszę państwa. Musimy... I szakalaka, szaka. I zagramy miłosną muzykę. Okej, zagram wam muzykę. Uuu! So I see I am dinosaur in sea, and when you see my place in the round the oh, to zajebiste! Czy może państwu zagrać muzyczną muzykę? Chcą państwo miłości? Dobra. My heart will go on. I can sing. Co powiedziałeś? Masz jakiś problem? Nie podoba ci się to, jak śpiewam, to wypierdalaj. Gejowskie to my heart will go on, just for you. Podobało im się. Widziałeś to? Podobało im się, kelner, podobało. Nie ma kepsa. Dobra, zagram im też. My heart will go on. Dobra, chyba dosyć tego go on. Do... Nie podoba mi się już ta muzyka. Ona mi się już znudziła. Ta muzyka jest do dupy. Eee, nie, nie, ona jest do dupy.
Dobra, gramy teraz w grę, w której chciało nam się bardzo robić kupę i zdecydowaliśmy tą kupę zrobić, więc ajka! Nic się nie stało. Ja bym sobie zjadł chili, dlatego trzeba zrobić taką kupę, żeby kogoś tą kupą zabić. Ta gra jest głupia, wiem o tym. Ale dobra, spróbujmy zrobić kupę ta, ta, na tyle dobrą, żeby y, komuś zrobić krzywdę. Więc... O, uwaga! Okej, ona zrobiła gówno. <laughs> Zgadza się, nie? Dobra, więc jeżeli teraz coś jecie, to was przepraszam najmocniej, ale, ale, ale... Uuu, dobra, słuchajcie, ostateczne uderzenie, to teraz, to teraz trafi. Uuu, coś tu widzę. Ej, dlaczego wszyscy uciekają? O co w tym chodzi? To jest tylko kupa. Czy nigdy kupy nie widzieliście? I to jeszcze taki idealny klocek, który wyleciał prosto z odbytu tego pana. To był nie niesamowity proces, gdyż ta osoba na początku musiała troszeczkę napiąć, nacisnąć, wypluć to i potem ta kupa musiała polecieć, żeby trafić w ostatecznym pocisku i wszyscy się na nie wywrócili. I wszyscy się wywrócili na tej kupie. A, a, a ci się tam, a ci tam bzykają się, potrząsają. Przestańcie to robić, przestańcie robić to przynajmniej na moim nagraniu. Wyobraźcie sobie sytuację, w której by wasza kupa poleciała na świat i zabiłaby jakichś ludzi. No to jest po prostu, to już jest koszmar, no. Ale nie wywracajcie się tak, Boże! Wy jesteście głupi, wy jesteście głupi. No, o, no i zepsuli to! Pup. Nie wiem, jak trzeba być głupim, żeby zrobić grę o robieniu kupy, ale tak też można. Więc, um, no tak, no więc zrobiłem sobie kupę, e, które walnęło w... Mhm. Dobra, nie wiem co, co cały czas o co chodzi w tej grze, gram już z nią troszeczkę i, i wiecie co? Ta gra jest wielkim dwa na dziesięć a, i ona mnie nie śmieszy, ale jest tu kupa, więc w sumie powinno śmieszyć. Szybko, rozjedź mnie, rozjedź mnie, zawsze chciałem być rozjechaną kupą, a mnie nie rozjechali, no trudno. Więc dobra, Andrzej najwyraźniej chce mu się być kupę, robi takie, takie zęby, takie kurwa, kurwa. No i generalnie, no tak, yy, ja, ale musimy jednak docenić to, że gra była robiona w osiemdziesiąt dwie godzin, więc no nie, nie można tutaj się spodziewać wszystkiego wielkiego. Jeżeli, jak na grę, która została stworzona w siedemdziesiąt dwie godziny, to jest naprawdę spoko, ale mogę podsumować ten odcinek, przynajmniej tą końcówkę, że ten odcinek był gówniany. Wiecie, że wam się podobało, nie zapomnijcie o łapce w górze. Do zobaczenia następnym razem. Trzymajcie się, pa pa!
I'm not a fan of puppeteers, but I've a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit idly, no, I can't move at all. I curse the name, the one behind it all.